Trudno znaleźć bardziej klasyczną grupę superbohaterów niż Fantastyczna Czwórka. Ich unikalne, wzajemnie uzupełniające się moce, skomplikowane relacje, ikoniczne niebieskie kostiumy oraz galeria legendarnych złoczyńców sprawiają, że jako pierwsza rodzina Marvela idealnie oddają ducha optymizmu, postępu i pewności siebie, który dominował w komiksach lat sześćdziesiątych. Dlatego tym bardziej zaskakuje, że Hollywood kompletnie nie poradziło sobie z przeniesieniem ich na duży ekran. Od taniego filmu Rogera Cormana z lat dziewięćdziesiątych, który powstał wyłącznie po to, by zachować prawa do postaci, przy czym aktorzy nie mieli o tym pojęcia. Przez produkcję Tima Story'ego z lat dwutysięcznych, które nie mogły się zdecydować, czy chcą być poważnym, mrocznym widowiskiem, czy lekką komedią akcji, więc próbowały obu podejść jednocześnie, z przewidywalnym skutkiem. A potem mieliśmy chyba najbardziej absurdalne przedstawienie Galactusa, jakie tylko można było wymyślić, czymkolwiek to właściwie było. Nie zapominajmy też o niesławnej Fant four Stick z dwa tysiące piętnastego roku, czyli próbie przekształcenia radosnej drużyny superbohaterów w ponury horror o fizycznej deformacji i psychicznej traumie. Film reżyserował człowiek, który otwarcie deklarował swoją niechęć do ekranizacji komiksów i który według doniesień był tak niekompetentny na planie, że dokończeniem jego własnego filmu musieli zająć się inni. Od tamtego czasu nakręcił zaledwie jeden film i też nie był on szczególnie udany. Wszystko to sprawiło, że Fantastyczna Czwórka nie zdołała wykorzystać fali popularności superbohaterskich blockbusterów. Albo pojawiali się zbyt wcześnie, zanim gatunek się ukształtował, albo próbowali wskoczyć na szczyt trendu, prezentując pospiesznie sklecone, źle wykonane produkcje. Ale co może zmienić dekada i przejęcie przez większą korporację? Po ponad trzydziestu latach Fantastyczna Czwórka w końcu wraca do Marvela. Paradoksalnie jednak może się okazać, że teraz mierzą się z odwrotnym problemem. Kiedy wreszcie wiedzą, jak dobrze przenieść tę postacię na wielki ekran, zainteresowanie superbohaterami zaczyna słabnąć. Ale do tego jeszcze wrócimy. W każdym razie pojawił się pierwszy teaser nowej ekranizacji Fantastic Four First Steps. Marvel najwyraźniej traktuje to jako początek odbudowy M C U. I jakie mam wrażenia? Cóż, całkiem pozytywne. Akcja osadzona jest w alternatywnej, retrofuturystycznej wersji lat sześćdziesiątych, co może sugerować, że Marvel nie jest jeszcze gotów przyznać, iż cały wątek multiversum był najgorszym pomysłem od czasu forsowania Kapitan Marvel jako nowej twarzy M C U. Ale trzeba przyznać, że dzięki temu NowyFilm unika całego bagażu, jaki przez lata nagromadziło M C U, skomplikowanych, przekombinowanych wątków fabularnych i oczekiwań, które przytłaczały niemal każdy większy projekt w ostatnim czasie. Sprawia to wrażenie nowego początku, powrotu do korzeni, do prostszych, bardziej niewinnych i pełnych optymizmu czasów, zanim wszystko zaczęło się psuć. I muszę przyznać, że to, co zobaczyłem, naprawdę przypadło mi do gustu. Podoba mi się klasyczne, pełne szczerości wprowadzenie drużyny, bez wymuszonych mu przebojowych one-linerów rodem z filmów Jossa Whedona z lat dwutysięcznych.
Bez irytujących bohaterek, które swoją postawą muszą za wszelką cenę pokazać mężczyznom, gdzie ich miejsce, bez kolejnych niebieskich promieni strzelających w niebo ani hord anonimowych wrogów do pokonania przy akompaniamencie przesadzonego C G I. Czuć, że główny nacisk położono na Fantastyczną Czwórkę jako rodzinę. Choć miejscami jest to nieco zbyt nachalne, jakby Vin Diesel miał zaraz wyskoczyć z butelką Corony i wznieść toast za La Familia. Uwielbiam retrofuturystyczną estetykę. Miasta pełne smukłych wieżowców, klasyczne samochody ze statecznikami i technologiczne wizje przyszłości, które wyglądają tak, jakby ktoś w latach sześćdziesiątych wyobrażał sobie dwudziesty pierwszy wiek. To optymistyczna, niemal naiwna wersja przyszłości, pełna nadziei dla ludzkości, zupełnie inna od ponurej dystopii, w której rzeczywiście żyjemy. Najbardziej cieszy mnie to, że Marvel postanowił w pełni oddać styl oryginalnych komiksów. Od jaskrawo-niebieskich kostiumów przez Galactusa i jego gigantyczny hełm, aż po wiernie odwzorowany wygląd The Thinga. Zamiast próbować na siłę uwspółcześnić i wygładzić te postaci, by były bardziej cool i lepiej pasowały do współczesnych trendów, pozostawiono im ich charakterystyczny komiksowy wygląd. I nie mówię tu o nowoczesnych widzach w ogóle. Mam na myśli tych, których jedynym kontaktem z komiksowymi bohaterami były wyprane z oryginalności, dostosowane do korporacyjnych standardów produkcje Marvela z ostatnich lat. Wszystkie te zmiany oceniam pozytywnie. Nie wiem, ile z nich rzeczywiście utrzyma się w finalnej wersji filmu, ale na ten moment dają mi nadzieję, że Marvel może w końcu wyciągnął wnioski z wcześniejszych błędów. Nie jest to może wybitnie ambitny plan, ale zawsze coś. Oczywiście są też pewne rzeczy, które nieco mnie zaniepokoiły. I nie w tym dobrym sensie jak wyskoczenie zza szafy w masce hokejowej, tylko raczej w stylu jak ja teraz wytłumaczę, że to nie moja wina, że ktoś właśnie spadł ze schodów. Pierwsza kwestia to obsada. W komiksach SueStorm jest przedstawiana jako bohaterka w okolicach dwudziestki, co nawet wcześniejsze ekranizacje starały się zachować. Tymczasem VanessaKirby ma obecnie trzydzieści osiem lat i nie ujmując jej talentowi, ale cóż, po prostu na tyle wygląda. Nie mogę powiedzieć, że ten dialog The Thinga szczególnie mnie zachwycił. Skoro zwiastun poświęca mu aż tyle czasu, spodziewałem się, że prowadzi do jakiejś świetnej puenty. Ale nie. Chcę dodać trochę czosnku, nie dlatego, że nie jest smaczny. Po prostu chcę dodać trochę charakteru. Serio, sam nie wiem, czy film próbuje być zabawny, czy to po prostu luźna scenka z życia czwórki bohaterów. Tak czy inaczej, całość wydaje się rozwleczona i nie wnosi nic istotnego do fabuły ani postaci. Więc po co w ogóle umieszczono to w zwiastunie? Swoją drogą to już chyba stało się internetowym żartem, że każdy nowy wysokobudżetowy projekt musi mieć w obsadzie Pedro Pascala, jakby postanowił zagrać w każdej produkcji Hollywood. A jak w każdej dobrej memowej teorii, tak i tutaj jest w tym trochę prawdy.
Nie można go winić za to, że korzysta z sukcesu po latach grania w drugoplanowych rolach, ale zaczyna się już pojawiać efekt zmęczenia Pascalem. Jest świetnym aktorem, jasne, ale naprawdę nie muszę widzieć go za każdym razem, gdy włączam telewizor. Zresztą podobnie jak Vanessa Kirby, nie do końca pasuje do swojej roli. W wieku czterdziestu dziewięciu lat jest trochę za stary, by grać Reeda Richardsa, ale przynajmniej jego specyficzna, lekko nerdowska energia bardziej pasuje do tej postaci niż kreowanie go na szorstkiego, zahartowanego twardziela. Jeśli chodzi o to, jak film poradzi sobie w box office, szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Marvel ewidentnie liczy, że będzie to ich największy hit tego roku, bo umówmy się, Kapitan Ameryka to już niemal spalona sprawa, a Thunderbolts raczej nikogo nie obchodzą. To właśnie na Fantastycznej Czwórce muszą się odbić i osiągnąć wielki sukces. Problem w tym, że nie mam pewności, czy sprostają tym oczekiwaniom. Z tego co słyszałem, Marvel w końcu uświadomił sobie, jak bardzo schrzanili swoje uniwersum i od dwóch lat próbują je poskładać na nowo. Właśnie Fantastyczna Czwórka może być pierwszym krokiem w tym nowym, kreatywnym kierunku. Brzmi obiecująco, ale czy ktokolwiek jeszcze będzie chciał to oglądać? Nawet najbardziej zagorzali fani Marvela muszą przyznać, że ich filmy już dawno przestały być popkulturową potęgą, a kolejne produkcje są raczej pasmem porażek niż sukcesów. Dodajmy do tego coraz większe znudzenie widzów schematycznymi filmami superbohaterskimi i otrzymujemy receptę na produkcję, która niekoniecznie stanie się wielkim wydarzeniem, jak Marvel by sobie tego życzył. Zwłaszcza że na horyzoncie jest kolejny duży film superbohaterski od D C, który może im podebrać sporą część widowni. Nie chcę, żeby ten film się nie powiódł. Jeśli rzeczywiście ma wyznaczać nowy kierunek dla Marvela, to dobrze by było, gdyby im się to opłaciło. Ale jednocześnie nie sądzę, żeby był to początek nowej złotej ery dla tego gatunku. Marvel stawia wszystko na jedną kartę i cóż, nie wydaje mi się, żeby mieli najlepsze szanse na wygraną.